Zawsze szukajcie Bożego oblicza. Zawsze szukajcie Bożego oblicza. Śpiewajcie i grajcie Mu psalmy, rozsławiajcie wszystkie Jego cuda. Szczyćcie się Jego świętym imieniem. Niech się weseli serce szukających Pana. Zawsze szukajcie Bożego oblicza. Rozmyślajcie o Panu i Jego potędze. Zawsze szukajcie Jego oblicza. Pamiętajcie o cudach, które On uczynił, o Jego znakach, o wyrokach ust Jego. Zawsze szukajcie Bożego oblicza. Potomkowie Abrahama, słudzy Jego, synowie Jakuba, Jego wybrańcy. On, Pan, jest naszym Bogiem, Jego wyroki obejmują świat cały. Zawsze szukajcie Bożego oblicza. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię.